Nieskończona inteligencja mojego podświadomego umysłu objawia mi moje prawdziwe miejsce w życiu. Podążam za wskazówkami, które docierają do mojej świadomości, do mojego rozumu. Moja podświadomość zna mnie w każdym calu, wie o moich zainteresowaniach, wiedzy, umiejętnościach, talentach i pasjach oraz stawia przede mną cele, które będę potrafił zrealizować i które mnie interesują. Korzystam z tych możliwości i widzę, że jestem szczęśliwy, a moja praca przynosi efekty. Żyję w zgodzie z moimi przełożonymi i współpracownikami, ponieważ dążymy do osiągnięcia wspólnych celów. Jestem w stanie przyczynić się do wzrostu wartości firmy i kreatywnie wykorzystać mój umysł do wdrożenia cennych innowacji, wprowadzenia na rynek nowych produktów i usług. Jestem za to odpowiednio wynagradzany. Nieskończona inteligencja mojego podświadomego umysłu objawia mi moje prawdziwe miejsce w życiu. Podążam za wskazówkami, które docierają do mojej świadomości, do mojego rozumu. Moja podświadomość zna mnie w każdym calu, wie o moich zainteresowaniach, wiedzy, umiejętnościach, talentach i pasjach oraz stawia przede mną cele, które będę potrafił zrealizować i które mnie interesują. Korzystam z tych możliwości i widzę, że jestem szczęśliwy, a moja praca przynosi efekty. Żyję w zgodzie z moimi przełożonymi i współpracownikami, ponieważ dążymy do osiągnięcia wspólnych celów. Jestem w stanie przyczynić się do wzrostu wartości firmy i kreatywnie wykorzystać mój umysł do wdrożenia cennych innowacji, wprowadzenia na rynek nowych produktów i usług. Jestem za to odpowiednio wynagradzany. Nieskończona inteligencja mojego podświadomego umysłu objawia mi moje prawdziwe miejsce w życiu. Podążam za wskazówkami, które docierają do mojej świadomości, do mojego rozumu. Moja podświadomość zna mnie w każdym calu, wie o moich zainteresowaniach, wiedzy, umiejętnościach, talentach i pasjach oraz stawia przede mną cele, które będę potrafił zrealizować i które mnie interesują. Korzystam z tych możliwości i widzę, że jestem szczęśliwy, a moja praca przynosi efekty. Żyję w zgodzie z moimi przełożonymi i współpracownikami, ponieważ dążymy do osiągnięcia wspólnych celów. Jestem w stanie przyczynić się do wzrostu wartości firmy i kreatywnie wykorzystać mój umysł do wdrożenia cennych innowacji, wprowadzenia na rynek nowych produktów i usług. Jestem za to odpowiednio wynagradzany.
Nieskończona inteligencja mojego podświadomego umysłu objawia mi moje prawdziwe miejsce w życiu. Podążam za wskazówkami, które docierają do mojej świadomości, do mojego rozumu. Moja podświadomość zna mnie w każdym calu, wie o moich zainteresowaniach, wiedzy, umiejętnościach, talentach i pasjach oraz stawia przede mną cele, które będę potrafił zrealizować i które mnie interesują. Korzystam z tych możliwości i widzę, że jestem szczęśliwy, a moja praca przynosi efekty. Żyję w zgodzie z moimi przełożonymi i współpracownikami, ponieważ dążymy do osiągnięcia wspólnych celów. Jestem w stanie przyczynić się do wzrostu wartości firmy i kreatywnie wykorzystać mój umysł do wdrożenia cennych innowacji, wprowadzenia na rynek nowych produktów i usług. Jestem za to odpowiednio wynagradzany. Nieskończona inteligencja mojego podświadomego umysłu objawia mi moje prawdziwe miejsce w życiu. Podążam za wskazówkami, które docierają do mojej świadomości, do mojego rozumu. Moja podświadomość zna mnie w każdym calu, wie o moich zainteresowaniach, wiedzy, umiejętnościach, talentach i pasjach oraz stawia przede mną cele, które będę potrafił zrealizować i które mnie interesują. Korzystam z tych możliwości i widzę, że jestem szczęśliwy, a moja praca przynosi efekty. Żyję w zgodzie z moimi przełożonymi i współpracownikami, ponieważ dążymy do osiągnięcia wspólnych celów. Jestem w stanie przyczynić się do wzrostu wartości firmy i kreatywnie wykorzystać mój umysł do wdrożenia cennych innowacji, wprowadzenia na rynek nowych produktów i usług. Jestem za to odpowiednio wynagradzany. Nieskończona inteligencja mojego podświadomego umysłu objawia mi moje prawdziwe miejsce w życiu. Podążam za wskazówkami, które docierają do mojej świadomości, do mojego rozumu. Moja podświadomość zna mnie w każdym calu, wie o moich zainteresowaniach, wiedzy, umiejętnościach, talentach i pasjach oraz stawia przede mną cele, które będę potrafił zrealizować i które mnie interesują. Korzystam z tych możliwości i widzę, że jestem szczęśliwy, a moja praca przynosi efekty. Żyję w zgodzie z moimi przełożonymi i współpracownikami, ponieważ dążymy do osiągnięcia wspólnych celów. Jestem w stanie przyczynić się do wzrostu wartości firmy i kreatywnie wykorzystać mój umysł do wdrożenia cennych innowacji, wprowadzenia na rynek nowych produktów i usług. Jestem za to odpowiednio wynagradzany.
Nieskończona inteligencja mojego podświadomego umysłu objawia mi moje prawdziwe miejsce w życiu. Podążam za wskazówkami, które docierają do mojej świadomości, do mojego rozumu. Moja podświadomość zna mnie w każdym calu, wie o moich zainteresowaniach, wiedzy, umiejętnościach, talentach i pasjach oraz stawia przede mną cele, które będę potrafił zrealizować i które mnie interesują. Korzystam z tych możliwości i widzę, że jestem szczęśliwy, a moja praca przynosi efekty. Żyję w zgodzie z moimi przełożonymi i współpracownikami, ponieważ dążymy do osiągnięcia wspólnych celów. Jestem w stanie przyczynić się do wzrostu wartości firmy i kreatywnie wykorzystać mój umysł do wdrożenia cennych innowacji, wprowadzenia na rynek nowych produktów i usług. Jestem za to odpowiednio wynagradzany. Nieskończona inteligencja mojego podświadomego umysłu objawia mi moje prawdziwe miejsce w życiu. Podążam za wskazówkami, które docierają do mojej świadomości, do mojego rozumu. Moja podświadomość zna mnie w każdym calu, wie o moich zainteresowaniach, wiedzy, umiejętnościach, talentach i pasjach oraz stawia przede mną cele, które będę potrafił zrealizować i które mnie interesują. Korzystam z tych możliwości i widzę, że jestem szczęśliwy, a moja praca przynosi efekty. Żyję w zgodzie z moimi przełożonymi i współpracownikami, ponieważ dążymy do osiągnięcia wspólnych celów. Jestem w stanie przyczynić się do wzrostu wartości firmy i kreatywnie wykorzystać mój umysł do wdrożenia cennych innowacji, wprowadzenia na rynek nowych produktów i usług. Jestem za to odpowiednio wynagradzany.